No jaką on chce tu zrobić scenę, że zdrabkę kupuje?
Może, może telefonem.
Spokojnie, będziemy tańczyć na tle kasyna. Zaraz będzie tu Suzy, zaraz nam da pozwolenie.
A, na tle budynku kasyna, czy jak? Czy tutaj?
Yy, nie, myślałem, żeby...
Tu w holu, tu jest dobre ujęcie, patrz, tu jest dobre ujęcie, wiesz. Jakby się ustawić, stworzyć dobre tło, że ty stoisz na pierwszym froncie, dwie osoby tu się bujają, jedna osoba się buja tutaj, wiesz, jest taki, wiesz, przekminione to ma być, kurwa.
No, no, no. Jest taki, jest taki las, nie, że wyciągamy spluwę i się
Tak.
Ej, no.
bujamy.
<clears throat>
Właśnie tak, zaraz kurwa kogoś rozjebiemy tu, rozumiesz, o co chodzi?
No.
Panowie, lepiej to odchowaj tu.
Ale co? Ale co? Ale co?
Słuchaj, ale co kurwa? <laughs> Żartuję, spokojnie, kręcimy teledysk, to nowa trapy.
Tak jak...
<laughs> Brachu, spokojnie.
Luz, przecież nie jesteśmy gangsterami.
Lepiej, lepiej, lepiej uważaj na kolego.
Ja nie wiem, czy, nie wiem, czy, nie wiem, czy to mi się wydaje, ale kasyno nie pasuje do tego całego stylu George Winstona.
Możemy zobaczyć, jak to będzie nawet po efektach.
<laughs> Zajebiemy koksu, posypać wam jeszcze wariaty? A, z platu, z marmuru. Druga centrala, o, dojechał pociąg. <laughs> Hype train, skurwysynu. Coś, coś, coś? Mam od Rzy- Rzymianina, kurwa, dwadzieścia pięć pakietu.
Dawaj mi kurwa krechę, ty. Za ja zajebie se.
Proste, bratku.
To to jest w ogóle za teledysk bez dobrej kreski i mefedronu.
Proste, że tak. Jak chłopaki z branży zobaczą, że nie jesteśmy naćpani, to pomyślą, że jesteśmy fake gangsta. Każdy gangsta musi być kozacko naćpany, bracie.
Dobra, no to przygotujmy się.
Y, nagram to, nagram to. Jak wali koks w kasynie.
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs>
Kurwa mać, ale siadło.
Rozejrzę się po kasynie.